Jakub Karnicki.
Chłopak uznany za martwego.
Obiecuję, że zniszczę każdego z was. Każdego, kto przekonał cały świat, że Jakub Karnicki leży pod ziemią.
To wszystko?
Nikt w tym mieście nie będzie próbować cię moralizować.
To miasto dosłownie płonie.
Czy to prawda? Kuba żyje? Kuba był jednym z nas.
Nie wziąłeś pod uwagę tego, że on zawsze był źródłem naszych wszystkich problemów.
Są pewne rzeczy, o których wiem tylko ja i Wiktoria. I lepiej, żeby tak zostało. W razie jakichkolwiek pytań nie wydam żadnych członków spisku.
W razie jakichkolwiek pytań.
Już czas? Ta.
Gdybym mógł cofnąć czas i zrobić wszystko inaczej, uwierz mi, zrobiłbym to. Ale to bez znaczenia. Jestem uwięziony w teraźniejszości.
Upadliśmy, by powstać. Powstaliśmy, by biec. Biegliśmy, by wygrać.
Na tamten moment miałeś wszystko.
To nie jesteś ty, Kuba.
Codziennie budziłem się z jednym pytaniem. Pytaniem, który z nas jest gorszy.
Mam to w dupie.